Niebezpiecznie zbliżył się także do domu przy ulicy Tetmajera, ale w tym miejscu, choć jest sporo dymu, wydaje się, że sytuacja została już opanowana. Z ogniem, który zapewne pojawił się w wyniku ludzkiej głupoty, walczy prawie 100 strażaków. Z krakowskich Bronowic Maciej Grzyb.
Blokada Krajowej Czwórki w podkarpackim Łańcucie.
Mieszkańcy domagają się przebudowania skrzyżowania i ustawienia tam świateł.
Główny inspektor sanitarny odmawia odpowiedzi na pytania reporterów RMF FM.
Nasi dziennikarze pytali o pieniądze, które miały być wydane na walkę z dopalaczami, a poszły m.in. na zakup komputerów i sprzętu biurowego.
Do tej biurokracji na dopalaczach wrócimy w kolejnych popołudniowych faktach.
Radio, muzyka, fakty. RMF FM. Reklama.
Let's get crazy!
Kiedy kibice piłki nożnej słyszą ten sygnał, to słuchają, czy to u nich nie zadzwoni telefon komórkowy. W wielkiej piłkarskiej loterii Coca-Coli Power Rate codziennie rozdajemy wam podwójne
Reklama.
Let's get crazy!
UEFA Euro 2012 już za niespełna 2 miesiące. A o czym marzy każdy wielki kibic piłki nożnej? O wygranej swojej drużyny i o bilecie na mecz. W piłkarskiej loterii Coca-Coli Power Rate codziennie wygrywacie bilety na Euro. Kto tym razem przy swoim telefonie? Halo, halo, dzień dobry.
Witam serdecznie.
Jak masz na imię?
Urszula.
Witam, pani Urszulo, gdzie się dodzwoniłem?
Wrocław.
To będzie kolejne szczęśliwe miejsce na mapie UEFA Euro 2012 i tych szczęściarzy, którzy wygrają bilety na mecz. Panie, panowie, Urszula z
Mogłem być daleko stąd, daj sobie pada deszcz. Wołasz mnie, słyszę twoje imię. Przecież wszystko płynie.